Jeszcze jesteś właściwie podlotkiem. Jakimś takim ni be, ni me. Ale usta na pewno masz słodkie i tym właśnie urzekłaś mnie. Co ja zrobię, że mnie się podobasz, choć masz pewnie mnóstwo wad. Pewnie chodzisz o ósmej spać, pewnie lubisz romanse grać, ale trudno, już wpadł.
Co ja zrobię, że mnie się podobasz, choć trafiłam pewnie źle. Pewnie lubisz jedynie sport, pewnie hulasz jak młody lord, ale trudno, lubię cię.
Pomyśl, jestem sam, pomyśl, serce mam, pomyśl i dokładnie zważ, jaką szansę walą masz. Mógłbym drzwi pilnować, dzieci chować i całować cię. Co ja zrobię, że mnie się podoba, że bez ciebie ani rusz. Niechbyś nawet wyśmiała mnie, niechbyś nawet zdradzała mnie. Nie ma rady, wpadłem już.